Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj na tapet wjechało sobie takie tam radyjko Blaupunkta. I o co tutaj chodzi? No, transformator buczy, spać się przy nim nie da. Co można zrobić? No, można pewnie wymienić transformator. Próbowałem już jakiś tam gumek dociskać, to przyciskać, nie za bardzo to pomogło. Wymyśliłem coś takiego, żeby po prostu zmienić źródło zasilania. Tak wygląda wewnątrz. Tutaj mamy nasz transformatorek, tu mamy diody prostownicze, czyli pewnie gdzieś tutaj by się trzeba wpiąć z jakimś zasilaczem, tylko zobaczymy, jakie tutaj napięcie wychodzi. Chciałem Was zapoznać z zaawansowanymi płytkami ze strony PCBWay. Możemy sobie wybrać typ PCB, specyfikację płytki, jaką chcemy mieć, rodzaj płytki, czy pojedyncze sztuki, czy więcej sztuk, ile jest projektów w projekcie. Warstwy mamy do wyboru aż 30 warstw. Materiał możemy wybrać, grubość aż do 6 mm, minimalne odstępy ścieżki, jaki kolor płytki chcemy mieć, czy chcemy mieć złącze krawędziowe, czy nie. A możemy sobie nawet wybrać wykończenie powierzchni w złocie. No, czyli mamy diody, z drugiej strony kondensator, czyli trzeba będzie się wpiąć tutaj. Nie wiem, czy będziecie słyszeć to buczenie. Może tak, może nie. No tylko tu mamy 220, to trzeba, znaczy 230 teraz, trzeba uważać. No tak sobie tutaj jakoś nieładnie pracuje. 10-11 V. No znalazłem taki zasilaczyk 9 V 0,85 A. No ciekawe, czy to wystarczy. Popróbujemy. I tak, co my sobie tutaj zrobimy? Tu widzimy, że mamy plus po tej stronie, czyli po tej stronie. Wylutujemy sobie ten transformator. Na razie tak. Żeby za dużo się z tym nie bawić, po prostu przetniemy sobie jedną ścieżkę.
Tutaj sobie sprawdzamy, gdzie mamy minus, gdzie mamy plus. Na tym białym, takim czarno-białym mamy plus. No i lutujemy to na żywca do tego kondensatora. Oczywiście zasilacz jest wypięty z sieci. No i co? No i zobaczmy, czy nie wybuchnie. No jakby chodzi. No to nic, ja go składam, a jakbyście mieli jakieś pomysły, jak sobie radzić z buczącymi transformatorami, to dajcie znać. Ja od razu mówię, nie wiem, czy to jest najmądrzejszy pomysł, to co ja zrobiłem. No ale działa, może są lepsze. Niech znawcy się wypowiedzą w komentarzach. Dziękuję, pozdrawiam.